28 sierpnia 2003 roku, Erie, Pensylwania. Brian Wells, dostawca pizzy, wchodzi do banku z laską i dziwną obrożą na szyi. Ma przy sobie 9 kartek z rozbudowanymi instrukcjami dla policji, dyrektora banku, a nawet dla samego siebie. Żąda 250 tysięcy dolarów. To dopiero początek jednej z najdziwniejszych, najbardziej skomplikowanych spraw kryminalnych w historii USA. Co ich zabiło? Brian wychodzi z banku z torbą, dużo lżejszą niż powinna. Zostaje jednak zatrzymany przez policję. Przerażony, zakuty w kajdanki, mamrocze coś o bombie. Policjant rozcina mu ubranie i widzi urządzenie zapięte wokół szyi. Krzyk, chaos, błyskawiczna ucieczka. Brian zostaje sam, siedząc na chodniku wokół niego, w bezpiecznej odległości, radiowozy, tłum policjantów, wezwano także saperów. Brian jest zdenerwowany, ale mówi spokojnym, rzeczowym tonem. Zdejmijcie to, zaraz wybuchnie. Policja podejrzewa, że to atrapa, ale procedury są jasne, nie można tego lekceważyć. Gigantyczny korek blokuje okoliczne ulice, przez to saperzy nie mogą dotrzeć na miejsce, a zegar tyka. Brian opowiada, że jest dostawcą pizzy w restauracji Mamma Mia. Twierdzi, że chwilę wcześniej zostaje wezwany do opuszczonej wieży radiowej, gdzie ktoś zmusił go do założenia obroży i wręczył tę instrukcję. Tak zaczyna się jego koszmar. Ale wróćmy do miejsca zdarzenia. Obroża na szyi Briana zaczyna wydawać pikanie. Odliczanie. Brian zmienia się, w jego oczach pojawia się strach, rzeczowy ton znika, zaczyna się naprawdę bać. Ale czemu dopiero teraz? W instrukcjach, które ma przy sobie, pojawiają się informacje o kluczach do rozbrojenia urządzenia. Brian ma wykonać polecenia w określonym czasie, a nagrodą mają być kolejne wskazówki i miejsca ukrycia kluczy. W jednej z notatek widnieje: działaj, nie myśl, a przeżyjesz. Problem w tym, że Brian siedzi na chodniku, trzymany na muszce przez funkcjonariuszy. Proszę, znajdźcie te klucze, powtarza, nie mam już dużo czasu. Sąsiedzi opisują Briana jako ufnego, przyjacielskiego, jak dziecko. Nawet w banku, czekając w kolejce, miał w ustach lizaka. Wychodząc, machał laską jak Charlie Chaplin. To nietypowe zachowanie dla kogoś, kto właśnie dokonał napadu i był do tego zmuszony. A wspomniałem, że laska też była niezwykła? Okazało się, że była to ukryta, zmodyfikowana broń palna. Profilerzy FBI uznali, że zarówno laska, jak i obroża są skonstruowane przez tę samą osobę. Robi się coraz dziwniej. Podczas późniejszego śledztwa FBI próbowało zagrać w te podchody, sprawdzić, czy Brian rzeczywiście miał szansę zdobyć klucze i rozbroić obrożę. Nie miał. Czasu było za mało, ktoś od początku skazał Briana na porażkę. Kim byli sprawcy? Śledztwo wykazało, że mózgiem operacji była Marjorie Diehl-Armstrong, kobieta o bardzo wysokim IQ i poważnych zaburzeniach psychicznych. W skład grupy przestępczej wchodził także Kenneth Barnes, obecnie odsiaduje 45 lat wyroku, oraz William Rothstein, który skonstruował obrożę i laskę, ale zmarł przed zakończeniem śledztwa. A Brian, choć był w to zamieszany, na tym chodniku o pewnym momencie usłyszał ostatnie piknięcie.